Proszę bardzo.
Panie redaktorze, a czy uważa pan, że możliwe w ogóle jest funkcjonowanie obecnie jakiegokolwiek państwa bez długu publicznego na dłuższą metę?
No jest możliwe. No Chiny są bardzo dobrą ilustracją tego, że jest to możliwe. Chiny mają ogromną nadwyżkę budżetową, około pięciu bilionów dolarów, pięciu tysięcy miliardów dolarów, ulokowaną w dolarach właśnie. A jednocześnie należą do BRICS. To jest takie porozumienie, które zostało zawarte na początku roku dwa tysiące jedenastego. Nazwa jego bierze się z pierwszych liter państw uczestniczących w nim, więc Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i Republika Południowej Afryki. Nieukrywanym celem BRICS-u jest zdetronizowanie dolara z funkcji waluty światowej. Czemu się sprzeciwiają Stany Zjednoczone, bo Stany Zjednoczone ciągną grubą rentę z tego, że dolar jest walutą światową i potężna armia Stanów Zjednoczonych tego pilnuje. Jak Saddam Husejn chciał odejść od dolara w rozliczeniach za ropę, to powiesili go i tyle. No to takiej zbrodni już nikt nie daruje. Proszę Państwa, no więc dziwna sytuacja. Chiny są w BRICS-ie i jednocześnie mają nadwyżki w dolarach. No mają. Skąd one się wzięły? Ano stąd, że kiedy Stany Zjednoczone prowadziły misję pokojową i tam operację pokojową, misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie, to kosztowało to około trzystu milionów dolarów dziennie. trzystu milionów dolarów dziennie. I rząd amerykański finansował to, sprzedając obligacje, które Chińczycy kupowali. Oni byli przeciwni tamtej misji stabilizacyjnej, ale no, musieli gdzieś ulokować swoje te nadwyżki i kupowali te obligacje amerykańskie. Więc Chiny nie mają długu publicznego, Amerykanie mają. I jak w dwa tysiące, w dwa tysiące ósmym roku byłem w Nowym Jorku, to tam na lotnisku Kennedy'ego widziałem taką, zauważyłem taką tablicę na całą ścianę z zagadkowym napisem: nie wolno izolować demokratycznych narodów. No i ponieważ nie wiedziałem, o co chodzi, to zapytałem, o co chodzi. No i mi wyjaśniono, że chodzi o to, żeby Tajwan przyjąć do O N Z-u jako niepodległe państwo. I zrozumiałem, że ktoś w Ameryce kombinuje, co się bardziej opłaca. Czy opłaca się bardziej wykupywać obligacje amerykańskie od Chin, czy też wszcząć małą, zwycięską wojnę o Tajwan.
Bo jakby ta mała wojna okazała się zwycięska, to nie tylko obligacji by nie trzeba było wykupywać, jeszcze by się na Chinoli nałożyło kontrybucję i te pięć bilionów, czy wtedy cztery biliony dolarów od nich wyssało. No ale nie było, tam Tajwan nie został przyjęty i tak dalej, sprawa została odłożona. I to dlaczego tę zagadkę, co Chiny zamierzają zrobić z tą nadwyżką finansową, wyjaśnił podczas takiego odczytu w Warszawie Chińczyk Song Hong Bing, który przyjechał i tam w Sejmie, w sali kolumnowej miał odczyt taki o tym, no on jest doradcą chińskiego rządu, więc to, co on mówił, prawdopodobnie odzwierciedla punkt widzenia rządu, bo gdyby nie, no to przestał być doradcą. No i on powiedział tak, że przedstawiał projekt szlaku jedwabnego i dosyć szczerze mówił o wszystkich aspektach strategicznym, ekonomicznym i finansowym. Otóż powiada tak, że głównym partnerem gospodarczym Chin jest Europa, ale około osiemdziesiąt procent towarów jest wysyłana do Europy drogą morską. I Chiny się obawiają, że potężna marynarka Stanów Zjednoczonych w każdej chwili może to zablokować. No i wtedy jest katastrofa. Kto rządzi falami, ten rządzi lądami. To od czasów Imperium Brytyjskiego wiadomo. Chiny wprawdzie rozbudowują flotę, ale to jest jeszcze kwestia czasu. A tu już teraz trzeba coś zrobić. W związku z tym Chiny chcą uruchomić lądowe połączenie z Europą. O, to nie jest takie tam, jest linia jednotorowa, ale to za mało przecież, żeby ten cały, tą masę towarową tam przesłać. Więc trzeba ten szlak rozbudować, tam całą infrastrukturę stworzyć, nie wiem, jakieś tam garnizony wojskowe, przecież to musi ktoś tego pilnować, <laughs> prawda, bo inaczej to zostanie rozgrabione, rozkradzione i tak dalej. W związku z tym to jest ten aspekt ekonomiczny i wreszcie finansowy. Song Hong Bing powiedział, niczego nie ukrywając, że właśnie dlatego, że mają te nadwyżki, to chcą to zainwestować w rozbudowę infrastruktury szlaku jedwabnego, a potem niech się dzieje, co chce. No i tu jest, nadchodzą ciekawe czasy, ale bo pan pytał o co innego, więc są takie państwa, które nie mają długu publicznego, no i nic się nie dzieje.
A w tym kontekście właśnie, dlaczego Polska musi trwać przy tym długu publicznym? Czy tutaj jest jakaś rola państw sąsiednich?
Proszę pana, proszę państwa, Można powiedzieć tak, że o ile w naukach ścisłych, jak jakaś teoria zostanie zweryfikowana negatywnie, to znaczy sprawdzona, że to nieprawda, to ona już tam tylko przechodzi do historii. W ekonomii tak nie jest. W ekonomii tak nie jest. Pojawiają się nowe teorie ekonomiczne, ale w dalszym ciągu aktualna jest ta teoria z czasów Hammurabiego, że według której liczy się to, ilu kto ma niewolników. Im więcej niewolników, tym lepiej. No i lichwiarska międzynarodówka, która produkuje pieniądze bez żadnego pokrycia w czymkolwiek, musi te pieniądze, żeby zarabiać, to musi te pieniądze wtrynić komuś. No a co, najlepiej pożyczyć, bo to potem trzeba oddać, jeszcze procent zapłacić, no to...
Produkuje, fizycznie produkuje?
Tak, tak. No tak, to się wzięło, to się wzięło od piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy prezydent Nixon ogłosił, że Stany Zjednoczone występują z porozumienia, odstępują od porozumienia w Bretton Woods. To porozumienie zawarte w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku miało na celu stworzenie nowego ładu finansowego na świecie, bo dotychczasowy został zniszczony na skutek drugiej wojny. Wojna jest przedsięwzięciem szalenie kosztownym. No i, i podstawą tego ładu finansowego utworzonego na konferencji w Bretton Woods był amerykański dolar, który jeszcze wtedy częściowo respektował standard złota. Bo wprawdzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku prezydent Roosevelt znacjonalizował zasoby złota w Stanach Zjednoczonych i dolar przestał już respektować w stosunkach detalicznych, przestał respektować standard złota, natomiast zachował go w wielkich transakcjach międzynarodowych. I na dolarze były oparte inne waluty, a dolar był oparty na złocie, na dolarze były oparte inne waluty i tak to trwało aż do połowy lat sześćdziesiątych. Bo w połowie lat sześćdziesiątych pojawiły się ogromne ilości dolarów poza granicami Stanów Zjednoczonych. To były tak zwane eurodolary i petrodolary. Co to były eurodolary? Po wojnie Stany Zjednoczone przedstawiły państwom europejskim, no zniszczonych wskutek wojny, plan Marshalla. Plan Marshalla miał dwa takie elementy. Po pierwsze, że Stany Zjednoczone Udostępniały rządom państw europejskich amerykańskie towary. Ze sprzedaży tych towarów rządy czerpały dochody na odbudowę gospodarek ze zniszczeń wojennych. A drugim elementem było otwarcie rynku amerykańskiego na towary z tych państw europejskich. Co one wyprodukowały, to mogły sprzedawać w Ameryce. W rezultacie z jednej strony płynęły te towary amerykańskie, odbudowywała się gospodarka europejska ze zniszczeń wojennych, coraz więcej produkowała, w drugą stronę płynęły te towary europejskie do Ameryki, korzystając z nieograniczonego dostępu na rynek amerykański, a odwrotnie płynęła do Europy rzeka dolarów. I to były te eurodolary, bo wszystkie te transakcje były oczywiście rozliczane w dolarach. Druga, petrodolary pojawiły się stąd, że po drugiej wojnie światowej, znaczy już nawet w trakcie, nastąpił gwałtowny rozwój motoryzacji, gwałtowny rozwój komunikacji lotniczej i nastąpił skokowy wzrost zapotrzebowania na ropę naftową. A ponieważ wszystkie transakcje eksportowe były rozliczane w dolarach, to w krajach naftowych znalazły się wielkie ilości dolarów, to tak zwane petrodolary. I eurodolary i petrodolary stwarzały pewien problem dla Stanów Zjednoczonych, bo Stany Zjednoczone jako gwarant tego ładu finansowego z Bretton Woods musiały utrzymywać parytet dolara. W związku z tym co pewien czas musiały rzucać na rynek, sprzedawać złoto na rynku, żeby nie dopuścić do takiego rozchwiania. Bo to trzydzieści dolarów za uncję. Tak wtedy to gdzie te czasy, <laughs> prawda? trzydzieści dolarów za uncję. I to pobudziło coraz częściej głosy krytyczne w Stanach Zjednoczonych, że cały świat korzysta że ten, z tego, że ten ład finansowy jest stabilny. No rzeczywiście był stabilny, ale tylko Stany Zjednoczone muszą ponosić koszty tego. Zapominali, jaką rentę ciągnie, no, ciągnie Ameryka z tego, że ten ład finansowy jest ufundowany na dolarze. No to jasne. I kiedy w siedemdziesiątym pierwszym roku Francja na skutek politycznych nawet nieporozumień zagroziła, że zażąda wymiany wszystkich swoich eurodolarów na amerykańskie złoto, bo mogła, to prezydent Nixon uznał, że to zabawa idzie za daleko, już się posuwa i piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku ogłosił, że Stany Zjednoczone odstępują od porozumienia z Bretton Woods. I to ten ład finansowy w jednej chwili przestał istnieć. Co się, jakie to konsekwencje miało dla świata? Takie, że świat odszedł od standardu złota.
Że w obiegu pojawił się tak zwany pieniądz fiducjarny. Definicja pieniądza fiducjarnego jest taka, że on ma wartość, ponieważ ludzie myślą, że ma wartość. No to jak tak myślą, to <laughs> niech myślą, prawda? I w związku z tym banki emisyjne zaczęły produkować ten pieniądz bez opamiętania. W połowie lat dziewięćdziesiątych, czy w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych był taki kryzys finansowy na Dalekim Wschodzie. O tam fundusz walutowy to zalepił złotym plastrem, ale przy okazji się wydało, że na giełdach i instytucjach finansowych międzynarodowych obraca się pieniędzmi w takiej ilości, że kilkakrotnie ich wartość przekracza wartość bogactwa, jakie w ogóle istnieje na ziemi. To była skala informacji o produkcji tego pieniądza. No i to jak można, to się to robi. W związku z tym, ponieważ Stany Zjednoczone są, jak mówię, armia amerykańska pilnuje tego jak oka w głowie, żeby tu dolar nie stracił statusu waluty światowej. To są dosyć trudne sprawy, ale no bez ich zrozumienia to trudno jest inne sprawy zrozumieć, więc dlatego Państwu o tym tak opowiadam. No i tak jest. Jak dotąd tak jest. Więc istnieć mogą państwa, które nie mają długu publicznego i to całkiem nieźle sobie radzą. Inne państwa nie dlatego mają dług publiczny, że muszą mieć, bo jeśli państwa to interesuje, gdyby państwo sobie zadali trud przejrzenia ustaw budżetowych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, to wyraźnie widać w miarę recepcji prawa wspólnotowego, jak u nas rosną deficyty budżetowe. To wyraźnie widać. Im szybsza recepcja i większy zakres recepcji prawa wspólnotowego, to coraz wyższy deficyt budżetowy. Nie byłoby to konieczne. Nie, na przykład no są w Europie państwa, które nie należą do Unii Europejskiej. Nie dlatego, że ich nikt tam nie chce przyjąć, tylko dlatego, że one nie chcą. No na przykład Szwajcaria. Było pięć referendów w Szwajcarii i za każdym razem liczba, znaczy procent przeciwników wejścia do Unii był większy, więc już szóstego nie robiono, żeby nie było sto procent, to na wszelki wypadek. Więc poza Unią też jest życie. No większość państw świata do Unii nie należy, w związku z tym jakoś sobie radzą. Nie wszystkie, no o, bardzo dobry, ale Szwajcarzy się rozsądnie zachowują. Było niedawno tam referendum Nad tym, które miało rozstrzygnąć kwestię, czy przyznać obywatelom dochód gwarantowany. Bez względu na to, czy coś robią, czy nic nie robią, to każdy dostaje. I Szwajcarzy odrzucili ten pomysł. To jest bardzo rozsądne. W Wenezueli nie. No to widzimy, jaka jest różnica między tymi krajami. No nic, nic bezkarnie się takich rzeczy nie robi. Bezkarnie się takich rzeczy nie robi. Proszę bardzo.
Czyli recepty jako takiej na zatrzymanie tego szaleństwa nie ma i dowód.
Nie no jest, wie pan, wrócić do standardu złota. Powrót do standardu złota. Nie, nic takiego, wie pan. No, w tej chwili uncja złota kosztuje chyba tysiąc sześćset dolarów, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku trzydzieści. Więc
Tylko tego musi się ktoś chcieć podjąć.
skąd to się bierze? Dlaczego tak drogo? Dlaczego tak drogo? To jeszcze raz wrócę do tego. Bank emisyjny wypuszcza pieniądze. Co to znaczy, co robi? Bo wyobraźmy sobie, że każdy z nas ma po sto kilogramów złota. No ja wiem, że to nieprawda, ale co nam szkodzi sobie wyobrazić? Nie trzymamy tego w domu, no bo złodzieje tylko na to czekają, prawda, żeby tam nam poderżnąć gardło i to złoto zabrać. Więc składamy je, zanosimy je do magazynu wyspecjalizowanego w przechowywaniu takich rzeczy. On tam ma strażników, kraty, alarmy i tak dalej, sejfy pancerne. I jak, czyli do banku. Jak bank przyjmuje nasze złoto, to nam wystawia kwit magazynowy, że przyjął, prawda? Ten kwit nie jest pieniądzem. Pieniądz tam leży w piwnicy. Ale przy pomocy tego kwitu można regulować zobowiązania, bo na przykład chcielibyśmy kupić dom, to możemy sprzedawcy domu tam zanieść złoto, ale możemy mu ten kwit dać i on już dalej sobie poradzi. Ten kwit nie jest pieniądzem, ale jest substytutem pieniądza. I jeżeli banki wy-, wydają tylko tyle kwitów, ile mają depozytów, to to się nazywa systemem stuprocentowej rezerwy bankowej. Ale banki sobie kombinują tak. No to jak za te kwity można <laughs> nabywać prawdziwe dobra, nieruchomości, ropę, stal, pracę ludzką i tak dalej, no to wypuśćmy trochę więcej tych kwitów tam, zanim się ktokolwiek zorientuje, to my sobie zarobimy. Te prawdziwe dobra sobie za nie kupimy. No i tak robią. Jeżeli banki wypuszczają więcej kwitów niż mają depozytów, to się nazywa to systemem ograniczonej czy częściowej rezerwy bankowej.
Bo tylko część ma pokrycia, inne, reszta nie ma. Znaczy, że banki wypuszczają kwity fałszywe. Bo kwit opiewający na istnienie depozytu, którego faktycznie nie ma, to jest fałszywy dokument. Problem polega na tym, że nie wiadomo, który jest fałszywy, bo wszystkie są takie same. To, że któryś jest fałszywy, to by się wydało wtedy, kiedy by wszyscy posiadacze tych banknotów, prawda, bo to jest ten kwit, ustawili się jednocześnie w kolejce i zażądali wymiany tych banknotów na te, no to dla kogoś, kto stanąłby tam na końcu kolejki, to już by nie starczyło i to by się okazałoby, że to on ma te kwity fałszywe. <laughs> Ale z góry tego w ogóle nie można. W związku z tym banki, wydawałoby się, że banki wpadły na pomysł wypłukiwania złota z powietrza. No bo wypuszczają jakiś świstek i tu rzeczywiście, no to dlaczego to my też tak róbmy, <laughs> prawda? Tylko pytanie, czy złoto w powietrzu jest. Doświadczenie życiowe nas poucza, że nie ma. Inna rzecz, że na doświadczeniu życiowym tak też do końca nie można polegać, bo doświadczenie życiowe podpowiada nam, że zawsze umiera kto inny, prawda? No ale tu akurat chyba doświadczenie życiowe nas nie zawodzi. No ale banki wypłukują skądś to złoto. No to skąd? I na to, na trop tego miejsca, z którego banki wypłukują złoto, naprowadza nas takie zjawisko, które się nazywa inflacja. Na czym polega inflacja? Zgodnie z prawem podaży i popytu, jeżeli na rynku rośnie li-, liczba, wielkość jakiegoś towaru, a wielkość innych towarów nie wzrasta, to wtedy pogarszają się proporcje wymiany tego towaru, którego ilość gwałtownie rośnie, na, na inne towary. I z tego punktu widzenia pieniądz jest takim samym towarem jak każdy inny. On tylko ma tę zaletę, że się nadaje dobrze do porównywania wartości różnych towarów. I jeżeli na skutek tej chciwości banków gwałtownie rośnie na rynku podaż pieniądza, no to a innych, inne towary nie wzrosną w takim tempie, no to pogarszają się proporcje wymiany pieniądza na inne towary, czyli potocznie mówimy, rosną ceny towarów. Rosną ceny towarów. Więc jeżeli na przykład inflacja wynosi dziesięć procent, to co to znaczy? Że każdy posiadacz każdego banknotu stuzłotowego, który pierwszego stycznia jest wart sto, trzydziestego pierwszego grudnia jest już wart dziewięćdziesiąt. To znaczy, że każdemu posiadaczowi każdego banknotu ktoś ukradł sto złotych, dziesięć złotych, bez przerywania mu snu.
I to jest odpowiedź na pytanie, skąd banki wypłukują pieniądze. A mogą to robić dlatego, że ci posiadacze pieniędzy tych, tych są zmuszeni do tego, żeby się nimi posługiwali na podstawie przepisów o prawnym środku płatniczym. Jak Państwo weźmiecie banknot, to tam jest jak wół wydrukowane, że te papiery to jest prawny środek płatniczy. Co to znaczy? Ano my musimy się rozliczać, musimy opłaty płacić, podatki płacić w, w, w tej walucie, między sobą się mamy rozliczać w tej walucie. Krótko mówiąc, banki tutaj wchodzą, czy rządy wchodzą w przestępczą zmowę z bankami na szkodę własnych obywateli, bo banki albo mają, albo sami, same są państwowe, tak jak na przykład Narodowy Bank Polski, i my tą walutą, którą on emituje, musimy się posługiwać, albo nie są państwowe, tak jak na przykład system rezerwy federalnej w Stanach Zjednoczonych, bo to jest umowa dwunastu banków prywatnych, ale przywilej emisji waluty ma od rządu już. No i tam ścisłe, że tak powiem, współdziałanie. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Można od tego odejść, można od tego odejść. Nie, nie, jak starożytni Rzymianie, którzy mieli taki zwyczaj, że każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji, to mówili cuius est condere, eius est tollere. Kto ustanowił, ten może znieść. No to nie przekracza to możliwości umysłu.